W tym zadaniu wyznaczymy miary wszystkich kątów trójkątów, które zawierają się w trójkącie A B C. Zaczniemy od kąta położonego przy wierzchołku A. Znamy jego miarę. Tutaj jest podana trzydzieści dwa stopnie. Wiemy ponadto, że z wierzchołka A poprowadzona jest dwusieczna tego kąta, a dwusieczna kąta dzieli kąt na dwa kąty przystające, czyli dwa kąty o równych miarach. Więc trzydzieści dwa stopnie musimy podzielić na dwa kąty i w ten sposób otrzymamy kąty o miarach równych szesnaście stopni. Podobnie zrobimy z kątem C B A. Jego miara jest równa sto osiem stopni. Z wierzchołka tego kąta również poprowadzono dwusieczną, która podzieliła kąt na dwa identyczne kąty i każdy z nich ma miarę równą pięćdziesiąt cztery stopnie, bo skoro cały kąt to sto osiem stopni, to dzieląc ten kąt na połowę, otrzymujemy miary takich kątów. No i teraz na podstawie mm, miar tych czterech kątów wyznaczymy pozostałe miary. Policzmy więc miarę kąta przy wierzchołku C. Tutaj należy skorzystać z twierdzenia o sumie miar kątów w trójkącie, która wynosi sto osiemdziesiąt stopni, więc jeżeli do kąta o mierze, o mierze trzydzieści dwa stopnie dodamy kąt o mierze sto osiem stopni oraz miarę kąta przy wierzchołku C, to otrzymamy sto osiemdziesiąt stopni. Z lewej strony tego równania mamy sto czterdzieści stopni, dodać miara kąta przy wierzchołku C, to się równa sto osiemdziesiąt stopni. sto czterdzieści stopni przenosimy na prawą stronę, czyli ten kąt musimy odjąć i stąd otrzymamy kąt o mierze czterdzieści stopni. I teraz, skoro cały kąt przy wierzchołku C ma miarę równą czterdzieści stopni i z tego kąta prowadzimy dwusieczną, to oznacza, że miara tego kąta i tego kąta jest równa i wynosi po dwadzieścia stopni. Następnie wyznaczmy miarę kąta, no powiedzmy w tym miejscu. Popatrzmy na taki trójkąt P B C. P B C. Suma miar kątów w tym trójkącie musi wynosić sto osiemdziesiąt stopni. Mamy podane dwa kąty. Ten kąt ma miarę równą sto osiem stopni, ten kąt ma miarę równą dwadzieścia stopni. sto osiem dodać dwadzieścia to jest sto dwadzieścia osiem, czyli brakujący kąt ma miarę równą pięćdziesiąt dwa stopnie. No i od razu możemy wyznaczyć miarę tego kąta. Jeżeli od stu osiemdziesięciu stopni odejmiemy sumę miar tych dwóch kątów, to zostanie nam kąt o mierze równej siedemdziesiąt cztery stopnie. Kolejny kąt, który możemy określić, jest tutaj. Zauważmy, że ten kąt, który zaznaczyłem, oraz kąt pięćdziesiąt dwa stopnie położony jest przy prostej, czyli, e, oba kąty muszą tworzyć kąt półpełny. To oznacza, że jeżeli od stu osiemdziesięciu stopni odejmiemy miarę tego kąta, to otrzymamy miarę tego kąta. I to jest sto dwadzieścia osiem stopni. Natomiast miara tego kąta będzie wynikała z miary tego kąta i tego kąta w sumie. Czyli od stu osiemdziesięciu stopni trzeba odjąć szesnaście i sto dwadzieścia osiem stopni i w ten sposób otrzymujemy tutaj kąt o mierze trzydzieści sześć stopni. Następnie możemy określić miarę tego kąta. Te trzy kąty dopełniają się do prostej, czyli do kąta sto osiemdziesiąt stopni. To oznacza, że ten kąt ma miarę równą siedemdziesiąt stopni. Ponadto zauważ, że te dwie proste przecinają się w jednym punkcie, to, a to oznacza, że kąt siedemdziesiąt stopni i ten kąt, który teraz zaznaczam, to są kąty wierzchołkowe. Czyli tutaj mamy siedemdziesiąt stopni. Podobnie jest z tym kątem tutaj. Tu mamy siedemdziesiąt cztery stopnie i tutaj mamy trzydzieści sześć stopni. W każdym z tych przypadków otrzymaliśmy kąty wierzchołkowe. Teraz z sumy miar kątów w trójkącie liczę ten kąt, otrzymuję kąt o mierze pięćdziesiąt sześć stopni. Następnie policzę ten kąt. Mogę policzyć go z sumy miar kątów w trójkącie, czyli weźmiemy ten kąt i ten kąt, lub możemy tutaj skorzystać z tego, że ten kąt i ten kąt tworzą kąt półpełny. No to brakujący kąt ma miarę równą sto dwadzieścia cztery stopnie. Następnie przeskoczę tutaj. dwadzieścia dodać siedemdziesiąt cztery to jest dziewięćdziesiąt cztery stopnie, tak? Te dwa kąty dodałem. I jeżeli od stu osiemdziesięciu odejmę dziewięćdziesiąt cztery stopnie, to otrzymam tutaj osiemdziesiąt sześć stopni. To oznacza, że ten kąt musi mieć miarę równą dziewięćdziesiąt cztery stopnie, bo oba kąty dopełniają się do stu osiemdziesięciu stopni. I wychodzi na to, że policzyliśmy miary wszystkich kątów w trójkątach. No dokładnie, nie brakuje nam miary żadnego z kątów, więc tutaj możemy skończyć zadanie.